Dobre popołudnie, witam. Znów ja, 22 września 2025. Wracam z pracy, jak wszyscy Polacy. Szybko wracam, bo mam okulistę, pana doktora Bańkę w Mabicie o 16:20. Jest 15:33. Na plecach mam nowego laptopa. Zmieścił się do plecaka, tego co zawsze. Poprzedni 14-calowy wchodził w taką mniejszą kieszonkę. Ten wszedł normalnie. Już nie wciskałem go w ten przedział taki boczny, a wszedł normalnie do spłaszczonego plecaka. Także pierwszeństwo z prawej, dzień dobry, do widzenia. Pozabijają się. Pozabijają się, a nie dadzą normalnie jechać, nie? To będzie ciężka sprawa. Ciężka sprawa będzie przejechać, bo jest remont. Chociaż w sumie jeszcze jest to zielone? Jeszcze jest. Pojadę sobie troszkę inaczej. I tak będę szybko. I tak. Może nawet szybciej. Who knows?
Zawsze można jechać tak, no, jak światła się akurat podsuwają. O, to żeś wykombinował, panie biały. Ja se polecę tędy skrótem. No właśnie, tak nietypowo. Jutro mam pracę zdalną, dlatego mam komputer na plecach. Tak się żeśmy umówili, patrząc po frekwencjach wszystkich naszych członków naszego biura. To dla mnie to mniej więcej na rękę. Tylko po panu doktorze okuliście będę musiał gdzieś pójść szukać mąki pizzerskiej. Ale myślę, że w moim Carrefourze osiedlowym tak zwanym, czyli przy metrze Natolin, taka mąka będzie, bo no, zawsze była. No a jak nie będzie, to się no, będę musiał w zasadzie cofnąć do Leclerca. No musi być mąka 00, no. Nie ma bata. Skrótem to skrótem, nie?
Czy rower, który Kasi pożyczyłem, znowu gumę złapał? Halo? Halo?
Dobra.
Dzień dobry, jadę rowerem niestety. Nie
To w takim razie na spokojnie można skontaktować.
Zależy w jakiej sprawie.
Tak, przepraszam.
W jakiej sprawie? Chyba w żadnej. Szczerze mi żal tych ludzi, którzy pracują w tych telemarketingach, muszą dzwonić do innych biednych ludzi, których też mi żal, którzy muszą odbierać ten śmietnik. No bo to jest śmietnik. Namawianie na coś, czego nikt nie potrzebuje. No ale widać, są tacy, co się nabierają. Bo skoro by nie było tego w statystykach, to by nie dzwonili. Tacy cwaniacy. No i w ten sposób dojechałem do ulicy, która mnie tutaj już ładnie poprowadzi do Alei Lotników. A będąc w Alei Lotników, no to już jestem w domu, <laughs> w cudzysłowie. Wszystkie wiadomości przeczytam i odpowiem, jak już dojadę do LuxMedu, bo i tak pewnie będę siedział przynajmniej 45 minut, może godzinę nawet, jak mi wkropią atropinę. I pan doktor będzie badał pewnie dno oka, no tak jak się to... A, tu jest droga dla rowerów. Dlaczego nie ma pan? Aha, no. W każdym razie no, godzinka wyjęta. Prawdopodobnie te wszystkie badania. Się zapytam, czy to ma sens, żebym przychodził, jak nie widać jakichś większych zmian po ostatniej trepanacji oka, oków, obu. Jak nie widać zmian, to To może za rok po prostu, jakąś tam kontrolę. Czy się nie zaćmiewa czasami. Bo po trepanacji to szybciej zaćma wchodzi. Nie no, żartuję z tą trepanacją, zapomniałem, jak to się nazywa, tracho. Coś tam na T. Taka dziurka, żeby płyn przepływał, żeby się jaskra nie zrobiła. Profilaktyka. Tylko no, tak jak mówię, zanim to zrobiłem, to nie doczytałem, że po tym zabiegu właśnie może dochodzić do mętnienia szybszego niż normalnie. No i w ogóle zamówiłem nowe opony do tego roweru full, którego Kasia będzie pewnie kupować, ale ktokolwiek będzie kupować, nawet tfu tfu, to te Schwalbe Jumbo Jim to jest dramat. Nawet w tych najwyższych opcjach. Dziura za dziurą. Chyba tylko, żeby po wodzie jeździć na tych oponach, tam gdzie nie ma na pewno kolców, szkieł. Zamówiłem z Hiszpanii opony jakieś tam BRN FAT, pewnie grubsza guma. Mam nadzieję <laughs> nawet. Trochę cięższe. Może drutówki nawet, ale no to takie już co aż tak tych dziur nie będą łapać. Zobaczymy, jakie to jakości, bo jak to będzie jakiejś kiepskiej jakości faktycznie, zobaczę, że to jest krzywe i jakieś tam podejrzane, to to odeślę. No. Nie ma problemu. Ja będę widział, czy to się nadaje do czegokolwiek, jakie założę. Nawet nie będę musiał na nich jeździć, tylko pokręcę kołem, wystarczy.
Że będę wszystko o nich wiedział. Także zobaczymy. No. 135 zł za jedną oponę to jest cena taka no śmieszna, jeśli chodzi o faty. Więc podejrzewam, że ta jakość może być dyskusyjna. Ale z drugiej strony miałem takie opony też tanie, chińskie. Na przykład te Chaoyang Big Daddy. One były jeszcze tańsze. I całkiem dobre. Mam je cały czas, tylko one są za grube do roweru tego fulla. No bo on przyjmuje właśnie max 4,4, a opony 4,4 to rzadko kto robi, bo tylko szwalbę. A tak to są 4,0, potem jest 4,5, 4,7, 4,8 i tak dalej. No więc 4,8 nie przyjmie, 4,7 też nie, 4,5 w ogóle też ciężko dostać. No to trzeba celować 4,0. No. Kasia jest drobniejsza, więc takie opony to nawet chyba będą lepsze dla niej. Ten rozmiar. Rower jeszcze bardziej będzie wszędowjezdny. Jeszcze lepsze przełożenia będzie miał. Na nierówne tereny oczywiście. Bo nie będzie miał przełożeń do zapieprzenia <laughs> na pewno. Chyba że się zmieni przednią zębatkę. Z 32 chyba teraz jest. To można 34 włożyć. Ząbek za ząbek, no nie? 0,2 cala to jeden ząbek. Chyba wiatr mi nawet sprzyja.
No i dobrze wyszło z tą pracą zdalną, bo jutro ma być poranny deszczyk. Nie wiadomo, czy się nie przysunie tak, że gdybym jechał, to by akurat spadał w tym momencie, potem przez to.
To jest jednokierunkowa?
Albo jak jest pani rowerem. Polecamy niezmiennie. Pilot samochodów teraz o tej porze, a rano jak jadę, to nikogo nie ma. Gdzie to tak łazi? Po te sukienki? O, czerwone będzie. Po co polatałem? Pewnie bym zdążył, już nie będę się wygłupiał. No mówię, że mi go. Jak to może sobie tam pojadę?
Razem, razem. Dobra, to muszę przejść ręcznie. A nawet nożnie. I hopsaś. O, zielony. No to już pewne stanie, ale jak już te światła pokonam, to do Luxmedu prosta droga, tylko mnie niepokoi, że jednak jest trochę już późno. No ale nie dało się inaczej. Dobra, to zrobię pauzę, bo to będzie trwało i trwało. Napiję się, bo wodę wziąłem. No nie było źle w sumie, bo akurat nikt nie skręcał z tej poprzecznej w lewo, więc nie było dla nich światła osobnego.
No, teraz pytanie, czy się przebije przez ten teren budowy parku na wprost. Też dodatkowe 2 minuty w razie czego, jakby nie było bezpośredniej dróżki. But mi się rozpiął. Nie. Trochę się wyluzował. No ta, teren budowy cały czas. Widziałem tam staruszki skaczące przez te płotki, ale no ja nie jestem staruszką. Chyba nie dam rady. Thank you all. No nie, tu jest, no faktycznie. No to 2 minutki, a jeszcze czasu trochę mam. Chyba że tędy. Nie, tędy chyba się da. No, na moim rowerze. Co ma się nie dać. Wspaniale. No dobrze, to kończę na dzisiaj. Już nie będę potem relacjonował kolejnych przygód z mąką i tak dalej. Opowiem wszystko we środę, także pozdro, dozo.